Zaczyna się dzisiejszy dzień, akcja metamorfozy. Yeah, mam przygotowany sprzęt, jadę właśnie odebrać zwycięzców a, z dworca i zaczynamy działać nad ich zmianą stylu. A to nasza furka na dziś. Będziemy wozić się na bogato. B M W pięć, tak jest, jak przystało na akcję metamorfozy. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry.
Także teraz czekamy właśnie na Maćka pod dworcem centralnym i zaraz jedziemy do salonu Maniewski, gdzie zrobimy im całkowitą metamorfozę ich fryzur, odświeżymy ich włosy, a potem lecimy robić zdjęcia i ubrać ich w nasze rzeczy. I może tu fotkę strzelimy szybko. Zdążę, zdążę, zdążę? Nie. Zdążę, zdążę? Nie, zdążyłem. Dobra, proszę bardzo. Tu, tu, tu. Zero jest. Jak? Zadowoleni z nowych fryzur?
No tak, tak, tak.
<laughs> Ekstra, jedziemy teraz zrobić fotki. Jesteśmy już w studio i zaczynamy akcję metamorfozy. Tak wygląda cała nasza ekipa. No i już malujemy pierwszego zwycięzcę.
Do kosza.
A tutaj nasze przygotowane stylizacje dla zwycięzców. Będą dwa zestawy, jeden formalny, drugi taki bardziej casualowy. I jak się uda, to zrobimy jeszcze może sesję w garniturach.
Wiesz, do przodu, tak chodź i żebyś tak do tyłu nie.
Jak jest?
Cool.
<laughs> A teraz właśnie przygotowujemy się do nagrywania nowego odcinka na mój kanał na YouTubie, e, czyli makijaż dla chłopaka do szkoły.
Ojej. Tak.
Także już niedługo na kanale pokażemy wam, jak się malować do szkoły, żeby było naturalnie i pięknie i glam. Już?
No.
Tak? Już mogę mówić?
Tak.
Dobra, mówię do was.
Czekaj.
E, no, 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 mówię do was! Mówię do was, tak? Nagrywa się? To się kameruje? Dobra, jestem ostry? Jestem ostry, jestem bardzo ostry, jak brzytwa. I rozpoczynamy sesję numer dwa. Teraz modelem jest Maciek i mamy elegancką stylizację kolorową, taką mega zimową, czyli miodowy i zielony kolor. Widać czy nie widać?
Ja to wiesz, cały czas Facebook, Instagram, mam jeszcze kolegi i...
Dobra, patrz na mnie teraz, patrz na mnie.
Nie, jeszcze raz.
Numer dwa!
Nie.
Idź na całość!
I kolejna stylizacja numer dwa u Sylwestra. Jest to stylizacja elegancka dla faceta w kwiecie wieku, który jest pewny siebie i wie, że jest super.
A na dwie kamery, tak?
Tak.
Konkurencja. Dobra.
Nie.
Tak, tylko nie wiem, czy przypadkiem nie... Zdejmij to, daj to na dół już, dobra.
Po ciężkiej pracy należy się nam obfity posiłek, przyszła wyżerka i jemy, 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 jemy. A więc jesteśmy już po twojej metamorfozie. Były trzy stylizacje, trzy różne jakby pomysły na ciebie. Która z tych stylizacji podobała ci się najbardziej, która była najbardziej twoja?
E, Przede wszystkim polecam każdemu tą e, metamorfozę, ponieważ e, można odkryć rzeczy, których e, normalnie w sklepie się nie widuje, e, bo jest tyle ubrań, że, że naprawdę ciężko jest e, czasem wyhaczyć jakieś konkretne, e, konkretne ubrania, a ty przygotowałeś je pode mnie tak, że aż zaparło mi dech w piersiach.
Mhm. Czyli trafiłem do twojego gustu.
E, Oczywiście, jak najbardziej. E, może przy pierwszej stylizacji nie do końca moje kolory, e, ponieważ zbyt bardzo rzucają się w oczy, ja jednak wolę e, stonowane, e, aczkolwiek
Mhm. Mhm, stonowane. Ale, ale zdecydowałbyś się na takie same połączenie jakby na ulicę jeszcze, czy jeszcze, jeszcze nie ten moment?
e, myślę, że zdecydowałbym się.
Czyli udało mi się przekonać ciebie do kolorów.
Jak najbardziej.
Super. To dzięki. <laughs> Co cię w ogóle skłoniło do tego, żeby wziąć udział w mojej akcji?
Wiesz co, bo to jest tak, że fajnie się stylizuje młodych, szczupłych. Ja jestem facetem po czterdziestce i nas się nie stylizuje. Jest kilka blogów, ale one są takie skrajne.
Mhm.
Albo ubiera się ludzi w garnitury w typie włoskim, albo stylizuje się na zupełnie młodych ludzi i wtedy się ich przebiera, a nie ubiera.
Tak. Przebiera, a nie ubiera.
I myślę sobie, dobra, okej, spróbuję, zobaczymy.
To nie ukrywam, że twój komentarz właśnie wyróżnia się tym, że rzuciłeś mi wyzwanie, tak? I podjąłem.
<laughs>
I powiedz mi, czy sprostałem, czy spełniłem twoje oczekiwania, czy stylizacje, które dla ciebie przygotowałem, były w twoim stylu, czy nie wszystkie? Jak w ogóle, co, jak na co dzień się ubierasz? Czy jakby te, co do dzisiaj się stało, wpłynie na twój wizerunek, na to, jak się ubierasz na co dzień?
Wiesz co, jestem garniturowym typem, więc y, ta propozycja złagodzenia tego i odmłodzenia jakby wizerunku trochę jest dla mnie okej, bo akurat mogę sobie teraz już na to pozwolić, że nie muszę ubierać tylko i wyłącznie garnituru, krawata.
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm.
E, gdzieś szukam też jakiegoś takiego pomysłu na siebie i to jest niezła podpowiedź.
Super, czyli mogę czuć się spełniony, tak?
Proszę cię bardzo.
<laughs> Okej, dziękuję. Yeah, mamy to. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. To była trzecia akcja mojej metamorfozy, autorskiego projektu, w którym zmieniam styl i wizerunek swoich czytelników. Nie ukrywam, że nie będzie to ostatnia akcja, dlatego mam nadzieję, że wyniki mojej pracy i pracy chłopaków spodobają się Wam i będziemy mogli w przyszłości również być może z którymś z Was spotkać się w studio i popracować nad tym, jak Wy ubieracie się na co dzień. Do zobaczenia, dzięki i siema.